Can you hear the symphony?
Cześć wszystkim, dzień dobry, witam się z Wami w kolejnym dniu. Zapraszam Was na piątek ze mną, z tym, że ja zaczynam o, od pracy, od sprzątania. Przyjechałam tutaj i będę mniej więcej potrzebowała jakieś trzy godziny, żeby to skończyć i później już wrócę do domu, to chciałabym chyba dzisiaj trochę poruszyć temat na temat ten, ile mniej więcej tutaj się zarabia sprzątając takie prywatne domy. Może akurat kogoś by to ciekawiło. Ja ogólnie jakoś nie wiem, nie czuję, nie mam problemu, żeby takie tematy omawiać. No i co? Będę tutaj około trzy godziny, czyli mniej więcej dwunasta powinnam skończyć. Emilia dzisiaj wraca z tatą do domu. W ogóle dzisiaj dzieci poszły do szkoły w piżamach, a ja też miałam taką ciężką noc, że zaraz sobie zrobię jeszcze jedną kawę chyba tak, żeby się trochę dobudzić, bo obudziłam się o trzeciej w nocy, a obudził mnie taki mocny wiatr, który uderzył w ścianę naszej sypialni, tutaj zaraz przy łóżku, bo była e, właśnie taka mocna wichura w nocy i dopiero się gdzieś koło siódmej rano uspokoiło, ale naprawdę było źle. I jutro, czy dzisiaj, czekajcie, jutro albo dzisiaj znowu kolejny śnieg u nas e, nadają, także no. A ja tutaj, o, przyjechałam, już nie będę Wam pokazywała w ogóle, jak e, mój dzień tutaj wygląda, jak pracuję, bo kiedyś już wcześniej nagrałam tego typu film, także gdzieś tutaj Wam go podlinkuję. To było mniej więcej w grudniu, ale od tamtego czasu nic się nie zmieniło. Tam troszeczkę Wam pokazuję, na czym polega właśnie moja praca jako dziewczyny do sprzątania. A ja dobra, ja zabieram się do pracy i widzimy się może dopiero jak skończę, chyba że coś tam jeszcze Wam tutaj nagram, zobaczymy, ale wrócę do domu, to będziemy więcej poruszać ten temat. Koniec pracy na dzisiaj, zbieram się już do domu. Stanęłam jak ostatnia sierota zaraz przy ścianie. Będę się próbowała zaraz przycisnąć, lecę po pizzę. Dzisiaj sobie zjemy, mogłabym zrobić sama w domu, zawsze robię taką na mleku, ale ciasto na mleku bardzo dobre, przepis winiary, ale nie mam składników na pizzę, więc e, szybciej będzie, jak kupię kilka kawałków. Pokażę Wam, jak wygląda. Taka cienka to jest, e, wszyscy ją tutaj niby uwielbiają i jak e, czasami mi się wyświetlają jakieś filmy e, dziewczyny tutaj z Polski czy coś, że koniecznie musicie spróbować amerykańską pizzę, że jest najlepsza taka i w ogóle no, dla mnie to jest ohydna pizza, ale Jurek z Emilką, <gasps> ups, za mało slice'ów wzięłam, o nie, a ja lubię taką z warzywami i tutaj mam jedną z Co to jest? Lettuce, czyli sałatą i z kurczakiem. I słuchajcie, akurat na taki moment naszłam, gdzie było mnóstwo dzieciaków z high school i ja jestem w szoku, jak oni się zachowują. Jeżeli to jest przyszłość Ameryki, to po prostu szok. I jest mój orzeszek. Przyszła Emilka, ale dzieciaki to w ogóle zero szacunku tutaj nie mają. E, cześć Jurek. Do osób starszych po prostu przepychają się łokciami, jak nie wiem, wulgaryzmy takie idą przy ludziach starszych, no zero szacunku, zero nic. Pizza! Pizza! Dziewczyny te też poubierane, w ogóle krótkie crop topy, tylko pod biustem, tutaj cały brzuch odkryty, nie dość, że zima, to do szkoły, jak można tak do szkoły? Gdzie są ci rodzice? Czy oni nie widzą, jak te dziewczyny ubierają się do szkoły, czy co? Ja tego nie rozumiem. Chyba nie, no bo nikt normalny swojego dziecka by tak piętnastoletniego nie wypuścił. Nie wiem, dla mnie to jest, mówię, w szoku jestem teraz, ale okej, idziemy jeść. Mam jeden kawałek za mało. Słuchajcie, jeżeli lubicie obrazy i macie jakieś puste ramki niewykorzystane, to koniecznie przejrzyjcie swoje gazety. Może znajdziecie tam jakieś ładne zdjęcia bądź portrety. Ja właśnie przeglądałam stare gazety i znalazłam portret takiej dziewczynki. Wycięłam, włożyłam w ramkę i nawet fajnie to tutaj wygląda. Z tym, że no ta ramka mi tak tutaj za bardzo nie pasuje, ale wygląda to naprawdę jak portret, a nie jakieś tam zdjęcie z gazety. Że super! Zaczęłam składać pranie i tak sobie pomyślałam, że teraz poruszę temat, bo mówiłam Wam o sprzątaniu i o cenach, także tak na szybko postaram się w ciągu, nie wiem, pięciu minut to rozwinąć. Także jeżeli chodzi o to, o sprzątanie, to jest bardzo dobra opcja dla mam takich jak ja na przykład, które większość czasu jednak wolą spędzić w domu, dzieciństwo z dzieckiem i jest to taka praca, która nam daje dużą możliwość bycia takiego flexible, czyli wiecie, naciągania naszego grafiku, jakby, że jakiś tam dzień nie pasuje, dziecko zachoruje, to możemy sobie bez problemu zamienić dzień sprzątania i tak dalej. A jeżeli chodzi o, w, o to w pracy, gdybyśmy poszły na etat czy na pół etatu, no to już tak łatwo by nie było, trzeba się z kimś innym dogadywać. Także też pracując, sprzątając chociażby te dwa razy w tygodniu, no to też jesteśmy w stanie tutaj zarobić tyle samo, co może prawie tyle samo, albo nawet tyle samo, co poszłybyśmy gdzieś na pół etatu do jakiegoś biura pracować jako sekretarka na przykład, bo ceny sprzątania są teraz tutaj bardzo wysokie. Mówię o mieście Nowy Jork. I tak e, porównując to do kilku lat wstecz, tak jak ja jeszcze zaczynałam, e, taki miałam kiedyś swój jakby mini serwis sprzątający, <laughs> można powiedzieć, chociaż sama sprzątałam, ale miałam tych domów bardzo, bardzo dużo wtedy. No to e, brałam na przykład za jakieś trzy i pół godziny sto dolarów wtedy i na przykład teraz, po tych jakichś ośmiu, dziewięciu latach e, mogłabym za te domy wziąć teraz dwieście dolarów, także te ceny bardzo poszybowały do góry.
I jeżeli o mnie chodzi, no to e, pierwsze sprzątanie, jeżeli jadę, teraz na przykład, wiecie, miałam nowy dom, ktoś mnie polecił, mimo że ja tej osoby nie prosiłam o polecanie mnie, ponieważ jakby póki co e, wystarczały mi te dwa domy, które miałam, ale ktoś mnie polecił, więc dobrze pojechałam już e, posprzątać. Myślałam, że to będzie jednorazowe sprzątanie, okazało się, że nie. Ale zanim pojechałam tam sprzątać, no to e, umówiłam się z tą kobietą, że przyjadę, zobaczę jej dom, e, porozmawiamy na ten temat, powiem jej, jaki zakres obowiązków e, ja wykonuję, co ja robię, co jest ekstra, co jest e, już wliczone w moją cenę i czy ona się na to zgadza i tak dalej, po prostu, żeby się dogadać. Ja biorę ogólnie za sprzątanie, to biorę za cały dom, nigdy nie biorę za godzinę, bo wtedy dużo mniej bym zarobiła i to nie byłoby sensu w ogóle dla mnie. Więc e, jadąc na to pierwsze sprzątanie, mówię zawsze cenę taką troszkę wyższą, ale też zostawiam tak widełki takie mniej więcej, że dwadzieścia dolarów w tą może być albo dwadzieścia dolarów w tamtą. I tak na przykład za takie sprzątanie, które miałam wcześniej, ten pierwszy nowy dom, no to powiedziałam pani, że to będzie w przedziale dwieście trzydzieści do dwieście pięćdziesiąt dolarów i że muszę się wyrobić od tej godziny do tej, bo muszę dziecko odebrać ze szkoły. Więc ona się zgodziła i też w tą cenę, ten dwieście trzydzieści dwieście pięćdziesiąt pierwszego sprzątania, ja wliczam sobie mój czas, ten, który poświęciłam na wycenę tego domu, czyli na przyjechanie do klienta, obejrzenie tego domu, rozmowę z nią i w ogóle, mimo że to jest jaka, jakąś godzinę na to poświęciłam, no to to poświęciłam jednak tą godzinę z mojego czasu wolnego, wolnego, które, który jest ekstra moim czasem i który wliczam później, wiecie, w tą cenę pierwszego sprzątania. I jeżeli pierwsze sprzątanie zawsze jest droższe, bo musimy sobie tam po swojemu trochę doczyścić, jakby zorganizować, zapoznać się z tym domem i tak dalej, także zawsze to schodzi dłużej, ale już kolejne sprzątania ja zawsze robię właśnie te dwadzieścia trzydzieści dolarów już mniej schodzę z ceny, bo no bo tak uważam, że tak powinno się robić, nie wiem jak robią inne dziewczyny, pewnie tak samo, że pierwsze sprzątanie zawsze jest droższe, także później już jest to regularna cena, no chyba że ktoś później jednak stwierdza, że nie chce mnie co dwa tygodnie, tylko na przykład byłoby to sprzątanie co dwa miesiące, no to wtedy już jest cena liczona tak jak za pierwsze sprzątanie, no bo wiadomo, że wtedy się tego trochę już więcej kumuluje. Jeżeli chodzi o sprzątanie w ogóle, to nie biorę nigdy na godzinę, tylko zawsze to robię, żeby to było tak. Mówię, że to jest, wiecie, za cały dom. Zazwyczaj to się sprząta szybko, przeważnie tych ludzi w domu nie ma, także em, mało kto jest w stanie się czasami tutaj z moich osób zorientować, czy jest tam, tam, nie wiem, pięć godzin czy trzy godziny.
Także mi się to bardziej opłaca i zawsze staram się, żeby to mniej więcej tak wychodziło mi, no nie wiem, czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę, żeby było. Tak mniej więcej. I przeważnie tak dziewczyny myślę, że też tutaj w mieście Nowy Jork robią czasami i więcej, zarabiają czasami mniej, to zależy. Znam takie przypadki, słyszałam, że dziewczyny też tysiąc dolarów potrafiły zarobić, jedna osoba oczywiście, za na przykład osiem godzin sprzątania po remoncie, co jest dla mnie ogólnie wow, bardzo dużo pieniędzy za sprzątanie. To jest naprawdę bardzo dużo, no bo jak policzyć sobie na godzinę, no to jest, no, <laughs> ale dobra, super, jeżeli im się tak udaje i ktoś im tyle chce zapłacić, no to gratulacje dla nich i tyle. Także tak, ja mam te swoje dwie rodzinki takie już od wielu lat i ja je bardzo lubię. Czasami e, mówiłam do Jurka, że już w ogóle już nie chcę sprzątać, e, jakby wiecie, ale to jest ogólnie jakiś, mówię, syndrom, syndrom sztokholmski chyba już z nimi mam, bo nawet gdybym chciała, to jest mi ich ciężko zostawić, bo już jestem do nich tak przyzwyczajona, że wiecie, nieraz ogólnie dzwonią do mnie, to zwłaszcza jedna taka pani nawet wieczorem do mnie pisze albo w weekend, gdzie jest coś tam, bo zgubiłam. Ja wszystko wiem, gdzie oni mają, także to też sam fakt ogólnie, że mając e, zaufaną osobę przez ileś lat, która, wiecie, my zaglądamy w każdy kąt tych domów, także ta osoba musi być bardzo zaufana i tak dalej, także myślę, że e, dobra dziewczyna, która zajmuje się waszym domem, jest warta każdej złotówki, każdego wydanego dolara. No i dobra, no i tyle tematu. Zaraz będziemy się zbierać gdzieś z Jurkiem. Ja już poskładałam moje pranie i mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że cokolwiek tak e, po- powiedziałam, przekazałam, ale tak mniej więcej to wygląda. Jeżeli chodzi o sprzątanie tutaj, to naprawdę można dobrze zarobić. No, także i praca ogólnie jak każda inna potrzebna, także tak. Jurek postanowił wieczorową porą i na coś nadepnęłam, nie wiem na co, zaraz zobaczymy. Okej. Jurek postanowił wieczorową porą zabrać mnie na romantyczną randkę. Ach, ten mój romantyk. Idziemy, zgadnijcie gdzie. Nie zgadniecie. Nie zgadniecie. Do B J-a! Do B J-a. A ja się czuję jak naczelna nastolatek, tylko mam trzydzieści pięć prawie. Co ja mówię, Boże, nie mam trzydzieści pięć lat, trzydzieści cztery będę miała, ja mówię trzydzieści pięć.
trzydzieści cztery, ja trzydzieści pięć.
And I'm gonna be six.
Ja się postarzyłam, O M G. Tak, ale idziemy na zakupy do B J-a, a Emilka będzie miała sześć lat za miesiąc. Za miesiąc będzie miała sześć, moje dziecko. No, za szybko rośnie, ale dobra, idziemy, zrobimy jakiekolwiek tam zakupy. Śmiesznie się czuję w tej czapce.
And I want to get my favorite snack.
Favorite snack. W ogóle dzieci w przyszłym tygodniu mają cały tydzień wolny, bo zaczynają się ferie zimowe u nas, więc będziemy musiały coś pokupić do jedzenia, bo będziemy w domu siedziały i
No else
I jadły. Nie no, będziemy też się ruszać w ogóle, ale coś musimy sobie zrobić, jakieś zapasy. W ogóle ja też już do zamrażarki coś potrzebuję, bo już pusto, nie? Juruś.
Tak jest, Małgosiu.
Juruś będzie wózek czyścił, bakterie wybijał.
Tak. Tak, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć dziewięć procent bakterii wybija jednym liźnięciem.
Lubię tak nagrywać w ogóle, bo tutaj przeważnie i tak nikt mnie nie rozumie, no chyba żeby się trafił ktoś, kto jest z Polski, no to tak, a tak to w ogóle patrzą się
When you're done, can I sit
Of
tylko, co ja mówię.
in there?
course you can, my love. I cleaned it for you, just for you.
Emilia wskakuje do wózka, te wózki są gigantyczne.
I'm not giving
Tutaj na dwójkę dzieci.
out.
Nie lubię ich sama pchać, bo jestem taka mała, one mi sięgają potąd w ogóle. Ja potąd.
<laughs>
Dobra, idziemy. Zajączku.
I'm a doggy.
Doggy? Nadal się nie mogę nawierzyć tą czapką.
Tata names it Snuggles.
Snuggles? I named it Snuggles?
Yeah.
Did I?
Uh, Snuggles Tomczak, that's his last name, Polly.
<laughs> Przyjechaliśmy już z zakupami. Zrobimy taki szybki haul zakupowy. Jurek tutaj już otwiera dużą paczkę lodów. W B J-u w sumie tak trochę dzisiaj zrobiliśmy większe zakupy, bo parę rzeczy już nam tak brakowało, także na zapas. To wszystko, jeżeli o B J chodzi, no to tak jeżeli nie oglądacie, to jest takie coś jak makro w Polsce, po prostu mamy tam kartę, która kosztuje, Jurek, ile? sto dolarów? Rocznie?
E, sto chyba dwadzieścia teraz.
O tak? To poszło do góry.
Dobra, mało ważne.
No, ale właśnie to chodzi o to, że mamy tą kartę i robimy tam zakupy większej ilości, taniej, plus jeszcze kupony. I w B J-u, B J też przyjmuje inne kupony, nie tylko te, które od siebie ma, daje, tylko na przykład jeżeli mamy jakieś z gazet czy coś takiego, nie? No to też. Dobra, to co, pokazujemy, co kupiliśmy?
Tak.
Pokazujemy, bo kilka fajnych rzeczy jest. Wyciągasz mi to z tego?
Zaczniemy od kurczaczka, tak. Nie wyciągać? Okej.
Zostaw, a tam jest sos w tym?
Dobra, tak są sosy dwa.
Aha, dobra, no to tutaj mamy pyszne um, krewetki w kokosie i z sosem. To pierwsza rzecz, to jest tylko moje i dla mnie, bo nikt tego nie je, więc mnie to cieszy. E, cheese it.
Bo się tym nie da najeść.
E, to są e, takie krakersy serowe.
Tak.
Mamy pomidory, bardzo serowe pomidory, oliwki z serem feta, to dla mnie, niam, niam, niam.
Tak, bardzo serowe.
Tutaj wzięliśmy, zobaczcie na co, French toast z cynamonem.
Tutaj co mamy? Lasagne, dużą paczkę, oczywiście jajka, kurczak, ziemniaki, cebula, takie rzeczy kupujemy w B J-u, bo są tanie. I zobaczcie, co dzisiaj wynalazłam. Wygląda jak nasza polska chałka, tylko trochę się zgniotła, ale to nic. Mamy dwie chałki. Już robię herbatę i zaraz sobie zjemy na kolację. Jurek oczywiście swoją kawę. Tutaj wziął znowu miks orzeszków. Całe szczęście dla niego, bo ja ich nie lubię.
Tak, do pracy wziąłem, żeby mieć zakąskę jakąś, przekąskę czy jakąś.
Do pracy. Okej. Hellmann's duży majonez. Tutaj jest ponad litr chyba? Tak, prawie dwa. Dwa. Moja dla mnie najlepsza kawa Tester Choice i to jest ta z Nescafe, bardzo ją, ją lubię. Ja nie lubię pić parzonej czy z ekspresu, dla mnie to tylko rozpuszczalna. Oczywiście śmietanka, ogórki i tyle. I woda jeszcze, nie?
Wody, tak.
Tak, ale resztę zakupów to już sobie ja zrobię w Lidlu czy gdziekolwiek indziej, jeżeli chodzi o jakieś owoce, warzywa, to w B J-u to zawsze mówię takie po prostu coś, co więcej nam idzie, to kupujemy. Dzisiaj kolacja bez żadnych wartości odżywczych, ale z jakim sentymentem. Niam, niam, niam. Chałeczka, ale ładna. Zaraz zobaczymy, czy smakuje jak z polskiego sklepu. Jeszcze o dwóch rzeczach najważniejszych zapomniałam. Emilii Adidasy udało mi się znaleźć i po prostu trafiły mi się jak ślepej kurze ziarno dosłownie, bo jej rozmiar i w ogóle tak fajnie są rozpinane na rzepy takie duże, że bez problemu sobie tutaj sama poradzi. Także takie ładne na wiosnę kolory pastelowe. I sukieneczkę do szkoły. Coś takiego z kołnierzykiem, także będzie miała teraz na wiosnę też i do leginsów, albo czasami do rajstopek. I po prostu nie wierzę czasami, że ona już jest taka duża, mówię sześć, siedem i rozmiar S K. No po prostu taka ładna. Może oglądają mnie tutaj jakieś dziewczyny w ciąży, chciałam Was czymś zainspirować. Tutaj mam taką książeczkę, którą robię dla Emilii. Od kiedy tylko dowiedziałam się, że jestem w ciąży, całą jakby taką historię, wklejam tutaj zdjęcia jakieś tutaj z całego roczku, e, co miesiąc na przykład, no coś o ciąży, jak się dowiedziałam w ogóle baby shower cały, jak się urodziła, cała historia w ogóle, wiecie, ze szpitala, jakieś kartki, no po prostu pierwsze urodzinki, później następne i tak dalej, i tak dalej, święta w ogóle, wiecie, takie różne e, wspomnienia później ze szkoły, że coś takiego fajnego dla niej tworzę. Tylko mówiłam dopiero do Jurka, ciekawe jak to będzie, jeżeli ona nie będzie umiała czytać po polsku, bo ja wszystko po polsku piszę, a Jurek mówi, że będzie korzystała z e, transla- tego translatora? <laughs> Google po prostu, więc zobaczymy. Trzeba ją po polsku trochę nauczyć, ale to jak była maleńka, bubu małe. O. Chwila spokoju wieczorem. Ja z herbatą sobie wyszłam jeszcze na dwór posiedzieć, jest przyjemnie. Cały ten wiatr dzisiaj unikł, unikł, ucichł nad ranem i tak się spokojnie zrobiło.
Ale jutro będzie dzień ciekawy, jutro chyba trochę coś tam nagram, film jakiś, bo... Ojdzie kotek, chodź tutaj, chodź, to cię zgarnę. Ja wszystkie koty wołam i żaden nie chce do mnie przyjść. A tutaj tak dużo chodzi takich kotów. Ja nie wiem, czy one są bezdomne, czy one mają właścicieli, po prostu pouciekają, albo po prostu je ludzie sobie tak wypuszczają. Ja nie wyobrażam sobie, żeby mój kot sobie tak po dworze chodził, bo normalnie tragedia. Um, nie, wiecie, jest tam malutki taki. I widzicie? Już kota zobaczyłam i już się na niego patrzę, już się z równowagi w ogóle z myśli swoich wytrąciłam. Dobra, co miałam powiedzieć, to to, że jutro będę chyba też nagrywała film, bo jutro Jurek jedzie do Barbera i będzie o połowę swoją brodę przycinał, więc będzie się działo, bo Emilia będzie na pewno jej przykro, bo prosi tatę, żeby tego nie robił i nawet się deklaruje, że chce pojechać jutro z Jurkiem, żeby pilnować, żeby tej brody aby na pewno nie ściął. Mi też jest trochę jednak szkoda, bo się do niego już takiego przyzwyczaiłam, ale już ta jednak końcówka już jest totalnie tak do podcięcia. Trochę mu to na pewno doda więcej uroku, jak ona będzie taka gęściejsza i tak dalej, ale wiecie, przyzwyczaja się człowiek do takiego wyglądu. Ja bardzo lubię, jak mężczyźni mają brody. Podoba mi się to po prostu i tyle. Zresztą nie tylko mi, bo Emily tak samo. Ja też wczoraj miałam taką ochotę na zmianę, nie wiem, tutaj pewnie nie będziecie widać, ale wzięłam sobie tutaj z przodu kilka tych pasemek, przykróciłam, <laughs> skróciłam. W ogóle miałam ochotę jakoś taką sobie zrobić grzywkę, ale w ostatniej chwili się rozmyśliłam, bo nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo robiłam ją niedawno, ale teraz też to jest tak, jestem z takim zamiarem, że chcę te włosy swoje kiedyś w przyszłości niedługiej ściąć e, tak mniej więcej do ramion i chcę, żeby one były takiej jednakowej długości, także boję się kombinować z grzywką, bo później, że to będzie źle wyglądało. No i tak dalej, no i tak chodzę i zobaczymy. Dobra, dzisiaj ja już będę kończyła taki trochę może dzisiaj nieciekawy dzień, ale no to mówię, nic się takiego nie działo, tak jak widzieliście, po prostu byłam w pracy, później trochę w domu, jakieś zakupy i, i dalej widzę tego kotka. <laughs> I zaraz chyba pobiegnę go wołać, ale już sobie poszedł. Nawet nie wiem, jak się woła koty po angielsku. Kiri kiri? <laughs> Nie wiem. No, dobra, słuchajcie, w następnym filmie widzimy się, myślę, że za trzy dni. Ej, no i tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa!
Started as a whisper, message from a new world I'd never known.